Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. W ośrodku rehabilitacji przebywa trzynaście trwale kalekich bocianów, które z racji odniesionych kontuzji nie są w stanie wzbić się już w powietrze, więc przebywają tutaj do końca swoich dni. A z różnych miejsc na świecie wiemy, że bociany w ośrodku rehabilitacji potrafią dożyć nawet czterdziestu trzech lat. Często ludzie pytają, jaki jest sens trzymać bociany, które nigdy nie wzbiją się w powietrze, do czego one się przysługują. A ja zawsze odpowiadam, że przecież znamy to powiedzenie, że w przyrodzie nic się nie zmarnuje. Nawet jak jakaś zwierzyna padnie, to przylecą, przyjdą jacyś padlinożercy, którzy zjedzą to martwe zwierzę. Po co są muchy? Muchy są po to, żeby zjadały je jeżyki, więc wszystko w przyrodzie ma generalnie swój sens i nic się nie może zmarnować. To samo dzieje się z bocianami, które są trwale kalekie. One, mimo tego, że nigdy nie wzbiją się w powietrze, zakładają gniazda nisko nad ziemią, na specjalnych podestach, składają jaja i wychowują sprawne potomstwo. I właśnie w ośrodku rehabilitacji w tym roku dwie pary przystąpiły do lęgu. U jednej z nich już wykluły się pisklęta. Przystąpię zaraz do karmienia, a Państwu pokażę, no właśnie, to co będę przed chwilą ro-, przed chwilą będę, zaraz będę robił, czyli karmił pisklęta trwale kalekich bocianów. Bez żadnych zbędnych przedłużeń zapraszam do obejrzenia dalszej części filmiku. Oto jedno z kilku gniazd trwale kalekich bocianów, ale to jest wyjątkowe, dlatego że tu wykluły się już trzy małe bociany. Jak widać, nie przypominają jeszcze ptaków, które będą pokonywać międzykontynentalną wędrówkę. Kurczęta przy takich małych bocianach to wzór piękna i zaradności, bo mały bocian jest zdany całkowicie na opiekę rodziców. No i przez ładnych kilka dni, bo około od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu dni spędza w gnieździe, zanim po raz pierwszy wyruszy z gniazda o swoich własnych skrzydłach. Bardzo pięknie tu mogę zobrazować, że takie gniazdo zbudowane przez trwale kalekie bociany zupełnie się nie różni od tego, które jest zbudowane przez zupełnie sprawne bociany na górze. Materiał ten sam, precyzja w układaniu gałęzi też ta sama, no tylko że te bociany w odróżnieniu od takich prawdziwych dzikich bocianów, które budują gniazda wysoko, no muszą być zdane nie na skrzydła, a na nogi.
żeby znosić dzielnie ten materiał. O, proszę bardzo, zostawiamy kolejne dżdżownice. Zaraz obok na górce znajduje się kolejne gniazdo bocianów trwale kalekich, które przystąpiły tutaj do lęgu. Ale zaglądamy i póki co jeszcze tutaj nic się nie dzieje. Nie ma żadnych oznak, żeby którekolwiek z zarodków, zakładając, że te jaja są zapłodnione, przebijało się na świat. Także czekamy. Oczywiście w, nie zawsze jest tak, że bociany trwale kalekie składają jaja zapłodnione. Czasem bywa tak, że bociany po przebytych urazach, tudzież porażeniach prądem chociażby, no nie są w stanie odpowiednio pokryć samicy tak, aby zniosła ona jajo zapłodnione. Nie zawsze samica po porażeniu prądem jest w stanie znieść jajo z zarodkiem, dlatego niektóre są składane hormonalnie same z siebie, ale są po prostu puste w środku, no oprócz oczywiście żółtka. Dlatego w takich wypadkach, gdy trafiają pierwsze pisklęta wyrzucone z gniazd, tudzież gdy straciły swoich rodziców, ja je podkładam i bociany trwale kalekie służą jako rodzice zastępczy. Także, także tutaj to się potwierdza, że warto prowadzić ośrodek rehabilitacji, warto prowadzić szpital. Oprócz nie tylko tej funkcji, gdzie wypuszczamy na wolność sprawne bociany po przebytych urazach, też jesteśmy w stanie poszerzać populację poprzez bociany trwale kalekie, i dzięki temu te osobniki wspaniale spisują się jako rodzice, nie tylko własnych piskląt, pisklęta odlatują w świat, rodzice zostają, ale także jako rodzice zastępczy. Także wszystko ma swój sens i cel. Schodzimy teraz na dół, ostatni rzut na młode bociany trwale kalekich osobników i zostawiamy już rodzicom. O, i tak jak widać, jest tutaj podana kubka taka z dżdżownic. My zaraz te bociany zostawimy. E, przyjdą rodzice, którzy sprzątną te dżdżownice, ale później dzięki temu będą mogły dalej karmić za jakiś czas swoje, swoje potomstwo. Oczywiście one doraźnie znajdują tu pokarm w tym trawniku, bo on jest rzadko koszony, po to, aby chociażby bociany trwale kalekie mogły znajdować drobnicę, którą później karmią swoje potomstwo. No ale oczywiście, że tutaj z racji, że to jest ograniczony teren, muszę ja w tym pomagać, co dzieje się dzięki Państwa wsparciu. O, to są właśnie dżdżownice, które są zakupione dzięki Państwa wsparciu. Dajemy ostatnią porcję i niech tutaj już rodzice dalej się młodymi zajmują.
Teraz bociani rodzic pochłonie te wszystkie zostawione dżdżownice i nimi będzie później w stanie karmić potomstwo. Pamiętajcie Państwo, że właśnie dzięki Waszemu wsparciu udaje się leczyć, rehabilitować, wypuszczać na wolność kontuzjowane bociany, a także wykarmić głodną gromadkę, co by nie mówić. Przecież czy to bociany, czy to młode bociany u dzikiej pary, czy też u par bocianów trwale kalekich potrzebują dużej ilości pokarmu, który udaje się kupować dzięki Państwa wsparciu, za co bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. I tym miłym akcentem żegnam się do następnego filmiku.